Odkąd Katarzyna Pakosińska została gwiazdą formatu Pytanie na śniadanie, może liczyć na duże zainteresowanie ze strony widowni. Nie ukrywa, że dochodzi nawet do wyzwań nazywanych przez prezenterkę prowokacjami. Jest bardzo dużo prowokacji, a ja niestety daję się prowokować i jeszcze się tego nie nauczyłam, że czasami trzeba odpuścić, wyjawiła gwiazda T V P w rozmowie z Newseria Lifestyle. Pakosińska zwróciła uwagę na to, że różnego typu sytuacje wymagają, by prezenterzy podejmowali decyzje na bieżąco. To bywa źródłem problemów. Zdarzają się pewne rzeczy, których nie ma w scenariuszu, nagle coś się śpiewa, nagle w kuchni coś wybucha, coś tam spada, więc na żywo reagujemy, coś tam pomagamy. Ktoś na przykład przychodzi spóźniony, więc coś trzeba też zapowiedzieć, że to jest inna przestrzeń, przyznała Katarzyna. Wielu zastanawiało się, czy zatrudnienie Pakosińskiej to dobra decyzja. Czy ostatecznie prezenterka uważa, że to praca dla niej. Wygląda na to, że ona sama szybko odnalazła się na planie. Uwielbiam programy na żywo. To jest tak naprawdę mój żywioł. Na pewno duże doświadczenie dała mi praca na estradzie, kiedy bardzo często się przecież improwizuje. Kiedy na przykład ktoś zapomni tekstu czy coś się dzieje w publiczności, to trzeba ładnie wszystko pozamykać. Bardzo się cieszę z tego, że wśród moich kolegów w teatrze jest taka opinia, jak jest Pakosa, to nie ma strachu, bo wiadomo, że zawsze jakieś wyjście z sytuacji znajdzie, podsumowała w tej samej rozmowie. Podczas wywiadu z tym samym źródłem Pakosińska wyznała, że zadowolenie z pracy po części zawdzięcza bardzo zgranemu zespołowi, w którym zawsze można na siebie liczyć. Ale myślę, że na tym też to polega, że są tutaj dziewczyny dojrzałe, które już wiedzą, co tak, co nie, co odpuścić, co tak naprawdę jest ważne, i może przez to jest takie cudowne zgranie. Także jestem przeszczęśliwa, że jestem w tym zespole, mówiła. Katarzyna zdecydowała się nawet na pozdrowienie szefowej. Pozdrawiam serdecznie moje wspaniałe koleżanki i Kingę Dobrzyńską, która jest naszą mamą i która nas wszystkie pięknie przyciaśniła, podsumowała. Czytaj też, zaskakujące fakty w sprawie mamy Katarzyny Pakosińskiej. Ma ogromne zasługi w naszym kraju. Dramatyczne wyznanie Katarzyny Pakosińskiej. Wzięła ślub pod wpływem rodziców. Katarzyna Pakosińska już tego nie ukrywa. To dzięki niemu pracuje w T V P. Katarzyna Pakosińska. Pytanie na śniadanie. Jest bardzo dużo prowokacji, a ja niestety daję się prowokować i jeszcze się tego nie nauczyłam, że czasami trzeba odpuścić. T V P. Ktoś na przykład przychodzi spóźniony, więc coś trzeba też zapowiedzieć, że to jest inna przestrzeń zgranemu zespołowi, w którym zawsze można na siebie liczyć. Czytaj też, zaskakujące fakty w sprawie mamy Katarzyny Pakosińskiej. Ma ogromne zasługi w naszym kraju. Dramatyczne wyznanie Katarzyny Pakosińskiej. Wzięła ślub pod wpływem rodziców. Katarzyna Pakosińska już tego nie ukrywa. To dzięki niemu pracuje w T V P.